Cześć, tutaj wasz ulubiony ten od dykcji, a ze mną jest...
Ja.
Czyli Dżankrat.
Y, Prowadzę kanał i tu, tu, i tu, tu i tak dalej.
No więc y, Dżankrat to jest taki e, typencjusz, który e, tam... On ogólnie nie nagrywa gameplayów, ale powiedział, e, słuchaj, na... Jezu, właśnie zabił mnie medyk.
A ja zabiję medyka. I zaczął wyzywać na czacie.
Widzę.
Lol.
E, ja sobie wezmę e, naj, największe... E, największe zło z wszechświata. E, będę Pyro.
Nie.
Ogólnie Dżankrat to jest taki typek, który nagrywa właściwie nie wiadomo co. Jak ty to nazywasz?
Nie wiem, komentarzy?
On coś jakby komentarzy, tak. Komentarzy to jest najbliżej. E, polecam w ogóle tutaj, wezmę w opisie pewnie link do jego kanału. Taki, taki śmieszny gościu.
Dobra, ściny mam małe.
E, ja też mam troszkę. E, to jest taki śmieszny gościu, on nagrywa śmieszne filmiki. To jest moment, w którym coś mówisz.
I zabiłem inżyniera, jestem pro.
E, wow, właśnie.
I patrz, i medyka zabiję. Spaja wrogiego. Ua, grubo się zrobiło. O, i Pyra zabiję.
E, jakby co, Dżankrat to jest zawsze ta osoba w teamie, która ma najwięcej punktów, który zawsze e, prowadzi, bo jest mainem i wszystkich zabija, e, backstabując.
Y, nieprawda? Nie, ja nie umiem grać.
E, nie, w ogóle.
Ani trochę.
Ja niestety nie założyłem swojego gibuska. Miałem na początku założyć gibuska, ale włożyłem jakieś droższe ubranie. Cóż, niestety.
Nie, tam to słabo.
O, znalazłem spaja.
Ej, no nie, gruby mi zabrał fraga. Bo miałem zbackstabować.
No mówię, że ten ciągle backstabuje tylko.
No, a co mam robić? O, cześć medyk. Chcę cię zabić. Wiesz? Wiesz o tym? Nie daj się zabić.
Więc teraz jak Dżankrat na chwilę poszedł, e, mogę powiedzieć, że... Nie wiem, nie wiem co powiedzieć. Kurczę, to był dobry moment, żeby się pośmiać, ale... Nie.
Y, tak oto powróciłem. O, tu jest unżualowy spy w wrogim teamie.
O, zaraz, e, na dachu... Na dachu Red Shopy jest inżynier z działkiem mini.
Niedobrze. I jakiś pro sniper.
E, weź go zdejmij.
Dobra. Zobaczę, co da się zrobić.
Kurczę.
O, ale mam działko.
No nie, straciliśmy punkt kontroli. Eee!
Ale inżynier ma kryty i czas uciekać, papa! Pa!
O, właśnie.
Inżynier ma kryty, to niedobrze.
Zabili grube, grubaska naszego.
Lubimy krytów. O, medyk. No, dlaczego ten medyk ciągle ma kryty i mi zostawił pięć H P? No help.
<laughs> Cóż, życie.
Jeszcze gibusowy medyk.
A, to tacy są najgorsi. Jezu!
Jeszcze spajczekujący, to nieuczciwe.
Jaki głupi szpieg w ogóle. Znaczy nie szpieg, tylko snajper. Ciągle tylko sobie siedzą i sobie strzelają.
Ej, ej, spaj jako nasz scout. Próbuję go dziabnąć, chodź. Chodź. Ej, gdzieś tu jest niewidzialny spaj wrogi. E, to dobrze. O. Aha, fajnie. Dostałem heada. I to quickscope'a, bo ten snajper to ma milion godzin. Nasz pyro wchodzi w działko. To jest pro player.
Dobrze, pozbyliśmy się inżynier razem z Heavyaskiem.
Ja z roku.
O nie, Heavy ma tego, ma wejście smoka i ciągle ma rozkręcone.
Nie umiem grać. O, tego demomana teraz zdobędę. O ile się nie odwróci, nie zrobił tego. To chodź. W końcu.
Wziąłem jakiś demo, właśnie się bił na, y, na mele razem z Spyem.
W ogóle fajnie, że przejmujemy punkt. A, jednak zaczęliśmy. O, inżynier. Cześć, inżynier. Jak tam życie? Wołasz medyka? Spoko. Witaj, jestem medykiem twoim. A w zasadzie ty moim, bo mam kunaj.
Ła. Ej, byś, chcesz, by, y, chcesz, żebym był naszym drużynowym medykiem?
Jeżeli ci zależy, to ty nagrywasz, więc... Ja się nie znam.
A, to będzie trochę nudne. Chociaż lepsze niż gdybym sobie snajpił i nic nie robił. Siema, lecz.
W większości jest obserwowanie moich backstabów.
Oła. Bo, no Jezu, jakie głupie snajpery w ogóle.
To jednak... O właśnie, tak to powinno wyglądać.
Jaki w ogóle pocisk, w e, pocisk na czacie, bo ktoś tam napisał, czemu wszyscy, wszyscy pyro się na mnie fokusują. Ktoś napisał, ponieważ jesteś dobry. Żartowałem. Więc wiesz, pociski na poziomie...
Nice, nie ma inżynierka.
E, zdjąłeś go?
Tak.
To dobrze.
Jednego. W ogóle jakiś pyro na punkcie jest. I go... I mnie spajczekuje.
O nie.
Widzę, że mam Dead Ringera. Przydałoby się przejąć punkt.
Kurde, prawie...
Tak tylko mówię.
Słucham?
Nie, mówię, że przydałoby się przejąć punkt, bo to by nam pomogło trochę.
E, przejmują.
Może.
Przejęli.
No dlaczego ten medyk się tak do mnie przyczepił? Odwal się.
Widziałem tą akcję. Ej, słuchaj, zamienię się y, ostatnio mój, moją ulubioną podklasę. Nie wiem, o to mi chodziło.
Ej, a mamy punkt, to spoko. Nie, nie mamy punkt.
O, i właśnie...
Dlaczego nie mamy punkt?
Nope.
Powin...
Jezu, jaka akcja mi właśnie wpadła. Ile pozabijałem ich.
U, grubo.
Ostatnio w ogóle ktoś mi się w komentarzu pytał, ej, czemu nie grasz w przebieranki dla chłopców, tylko w jakieś mordercze gry?
No wiem. Gadaliśmy o tym.
A to, a to nie, a to już nawet nie o ciebie chodzi. Ha, masz drugie miejsce, nie pierwsze!
Ten...
Masz drugie! Ha, nie jesteś znowu najlepszy.
Ten, mo ten moment, kiedy już masz się zrespić i zabijesz na krytach, a runda się kończy.
A to mnie właśnie zabili i się nie zrespiemy.
No, to boli.
Miałem czwarte miejsce!
To oszustwo.
Ej.
A chodź, chodź, dawaj.
Dobra. O nie, ktoś mi zabrał ten.
Jezu, no to za cham.
No nie, ja chciałem zatańczyć.
Dobra, dawaj, chodź.
Oto nowy, najlepszy duet. Czyli tylko ja.
Możesz sobie popatrzeć na moje piękne truchło.
Y...
Bo ja się odrodzę za piętnaście sekund.
<laughs> Runda się zaczęła. Trochę ich za... O Jezu, jak mnie walnął ten od tą rakietą.
Widziałem to. Twoja ładna główka się potoczyła.
Y.
Tak pięknie.
Przynajmniej ładna X D.
No taka obcięta i w ogóle.
Takie są najlepsze głowy.
Piękna. No. Kocham. O, tu jest spy wrogi. A zrobiłem mu backstaba na niewidzialności, jestem pro.
Czekaj, jak?
Czy on był niewidzialny? I backstaba dostał ode mnie.
A, dobra. Ja myślałam, że ty byłeś niewidzialny i strzeliłeś mu backstaba i się zastanawiałam, jakim cudem.
Było, by było takie hmm.
To jest nielegalne. Ej, jakiś medyk się tak fajnie skitrał, że dało się w niego strzelać normalnie.
Jezu, tak jak, tak jak widziałem taki mem. Pornhub Pits. Wait, this illegal.
Tak, tak. Ej!
Dlaczego nie mamy punktu, a oni mają? To tak nie powinno wyglądać.
Co?
Dlaczego ten Pyro tak stoi pod ścianą i mnie zabił jak... Bo ja wlazłem w niego jak debil. Dlaczego to tak jest?
E, sam sobie odpowiedziałeś.
Dlaczego ten medyk ma kryty? Cały czas. Gibusowy.
E, bo dogadał się z Gabenem.
I no to jest spisek.
E, tak.
Pytam, dlaczego nie wpadł mi face tap i dlaczego mój Dead Ringer nie zadziałał? I dlaczego ten W plus, W plus jeden gibus wygrał nas wszystkich?
Słuchaj, odpowiedź jest prosta.
Welcome to Team Fortress two. After nine years in development,
Już wszystkie gibusy się... Ua.
Bo widzisz, ja jestem taki...
Zabiję tego soldiera. Cześć, soldier.
Jestem taki monter, kurde, montażysta.
To jest taki piękny, bo ten żołnierz myślał, że mnie zabił. Cześć, dzięki, medyk.
E, tak, pamiętam, kiedy jeszcze zaczynałem grać w Team Fortress.
No Jezu, ile pyrów na mnie naraz leci? No serio, halo. I mój Dead Ringer nie działa.
Pamiętam, jaką odczuwałem satysfakcję, gdy zaczynałem grać w Team Fortressa i ludzie myśleli, że umarłem, a tak naprawdę miałem Dead Ringera. I ta satysfakcja była niezapomniana. Ej, bo nam się Pyros y, na dachu nad spawnem się skitrał.
Jest. Czekaj, zaraz coś się na to zrobi.
Nie no, już uciekł.
Nieprawda, jest tutaj. No jak?
Nie lubię tego skauta.
Przecież byłem za nim, Jezu.
Coś czuję, że przegramy.
O, o, czekaj.
Drugą rundę też.
E, bardzo możliwe, ponieważ nikt nie przejmuje punktu z naszych.
Bo się nie da, bo mamy kamperów pod spawnami i tak dalej. Dobra, oni myślą, że zginąłem. I wlazłem na schody.
Ej, dawaj, zajmij się, e, jest na jeden snajper z przeciwnej Gocza. Gocia. Go, Gocza.
Ale ma... Ma Razor... No co jest, Jezu!
To sprzedaj mu...
Cały czas jestem...
E, czekaj, a jaki masz ambasador, czy e, co, grzechotnika, czy co?
L'étranger. A mogę wziąć ambasadora.
O, już za późno, bo to już i tak przegraliśmy.
Tak, zdążyłem użyć kill komendy.
Ale mi...
Ja zawsze lubię używać kill komendy.
A, jesteś tym, co chcesz zabrać im e, radość z, z killa.
Mhm. Chodź, znowu.
Chyba że ktoś zabierze. Ej, po raz kolejny duo.
No ten spy by chciał.
Tym razem duo prawdziwe.
Tak.
Um, dawno nie grałem w ogóle w casuale. A, i się już nie dziwię czemu.
No.
Jezu, jak ja nie cierpię e, snajperów.
Czuję, że będę...
To jest najgorsze, co może istnieć.
Prawda? Albo Pyro.
Yy, to też, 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 ale częściej mi snajperzy wchodzą za skórę niż pyrosy.
Dobra, Gunspy, Gunspy w Jungle Inferno. To jest dobry pomysł.
<laughs> No tak.
Albo jednak nie. O, gruby i medyk. To ja już wiem, jaki jest mój następny cel.
Uuu. Zawsze lubię takie kombo.
Ej, nie, gruby, ty nie wychodzisz z respa na długo. No kolejny Pyro, serio, no help me. Dobra. Muszę to tak zrobić tak, jak powiedział mister Paladin. Pyro Counter Loadout. Deadringer, yy, zamrożony agent i grzechotnik. Będę tym grał teraz.
To brzmi ciekawie.
Wiem.
Dobrze, przejmujemy punkt razem z moją e, drużyną pierścienia. Kurde, zniszczył moje działko.
No ten gruby, co go zbackstabowałem, go zbalansowało, lol. O, tu jest Pyro. No oczywiście. Oczywiście.
Oczywiście. No i dostałem heada!
Gruby, chodź na inny serwer, mam dosyć tych Pyro. Chodź gdzieś indziej.
Dostałem heada, nawet nie wiem skąd.
Chodź gdzieś indziej, bo mam dosyć.
Zmieniamy serwer.
O to chodzi, no właśnie o to.
O, czekaj, tylko zobaczymy, bo dostałem jakiś przedmiot. Pięści ze stali. To jest dobry znak, że trzeba wyjść. Mamy nowego serwera, nie denerwuj się.
Jak szukam nowego serwera, jak ja... Aha, bo ja nie wyszedłem. Jestem sławny, jestem na filmie.
E, już wspominałem, tak, wspominałem, że masz kanał.
A mam? No to ja nie wiedziałem.
No, no chyba, chyba, że już, że już nie masz.
No nie wiem, nie znam, nie pamiętam.
Może jakiś haker ci zhakierował.
I co wtedy?
No i wtedy dzwonisz do Valve.
O, i co wtedy?
No wiesz, dzwonisz, mówisz, ej, słuchajcie, bo mi ten kanał na YouTube usunęli. Oni odpowiedzą, ale to nie ma związku z nami. I właściwie nic się nie stanie.
No właśnie. I, i, i idź sobie pan.
No właśnie, więc dlatego właściwie czemu tak długo wyszukuję?
E, nie wiem. Wyłącz wyszukiwanie i wyszukaj jeszcze raz, to zawsze działa.
A jeśli to zadziała teraz, wiesz, tak po chwili, to znaczy, że coś jest nie tak.
To znaczy, że ja jestem mądry i mój pomysł nie tak.
After nine years in development,
No widzisz? Wiedziałem. No to pa. To ja potańczę na twoich resztkach.
Ależ jesteśmy...
Zaczął, że się zaczął. Myślałem, że to jest przygotowanie, w sensie zanim się gra zacznie. A no tak. Jak on zginął?
A X D to już jest całkiem rozpoczęcie gry?
Jak oni zginęli? Tak, to już jest całkiem.
A to X D. O nie, już przej- przejmują? Co? Ej.
O, snajper mnie zesnajpił, ale tak naprawdę nadal żyje.
Ty już przejęli punkt. Co jest?
To chyba coś nas ominęło? O, Demoman.
I chyba coś bardzo dużo.
Demoman.
Właśnie się z gościem zabiliśmy w tym samym czasie.
Thank you, doktor. Dobra, idę zginąć. Wcale nie jestem obvious spyem, nie? Ani trochę.
O, tutaj widzę się...
O, tu widzę jakiś snooper.
Uuu, ej, bo tutaj snu- snuperek sobie... O, okej.
O, super, milion osób. To ja idę tam znowu tylko od tyłu.
O, widziałem cię. Widzia- widziałem niewidzialnego szpiega. Dostałem za to nagrodę.
To oszustwo. No, oczywiście kryt od, od demo tego, demo Gibusa, nie?
Hej. Tacy są najgorsi. Ło! Co to było?
No.
Jaką akcję mi sprzedał? Ej, Medyk Blue. Tak skoczył na mnie i mi, i mi strzelił kryta z, z Uberpiły. Ej, czekaj, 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 bo ty właśnie jeszcze nie jesteś tak daleko, to ja wezmę e, tego. E.
O, ten demo myśli, że jest bezpieczny, bo mnie zabił, dlatego cię zba... O, i za... mogę zabić medyka, bo ma...
To w ogóle ciekawe, że pomimo tylu latach tej gry, nadal są nowe osoby, które w to grają.
No i to jest piękne. F nigdy nie umrze. A Fortnite zaraz się wypali i będzie super.
Oby.
To by było piękne. O, jakiś snooper. To chyba wiem, co robić. O ile...
Ej, zaraz się okaże, że siedemdziesiąt pięć procent...
O ile nie dostanę kryta od randomowego gibusa, się rozumie, nie?
No, oczywiście. Zaraz się okaże, że siedemdziesiąt pięć procent osób, które mnie oglądają, lubią Fortnite i teraz zostanę zdislajkowany przez ciebie.
No i, i dobrze, bo Się.
On to powiedział, nie ja, jakby co.
No, dlaczego ten żołnierz cały czas tutaj był? Przecież już poszedł.
No, ty niby też umarłeś, a jednak nadal żyjesz.
No ale ten Mija jest bardziej wkurzający. No bo w kółko spajczekowo, tak się nie robi. Kto normalny tak robi?
Ja.
Zwłaszcza kiedy jest spaj na tyłach, Jezu.
A nie, czekaj, pytałeś, kto normalny.
No, zwłaszcza kiedy masz spaj na tyłach, to kto normalny wtedy spajczekuje, Jezu.
E,
No, żadna normalna osoba o zdrowych zmysłach. Nawet o chorych zmysłach. Bo przebrałem się za subskrybuj PewDiePie'a. O, dwa snoopery.
e, o, to, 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 to akurat dobre przybranie. To takie przybranie ja szanuję.
Oczywiście dwa snoopery spajczekują, zabiły mnie krytem, ale ja żyję. Wybił team.
O, znalazłem mojego kolegę inżyniera też z minidziałkiem. E, chodź, e, partnerze, dokonamy razem cudów.
I co się w zasadzie stało? Wszyscy nagle zginęli w blue. Dobra, to ja może uda mi się tutaj doskoczyć. To jest taki potrzebny kill.
Siem, siema morda, przy, przybij pionę. Tyle, że nie mam tonta piąty.
Zginąłem. Zginąłem.
Czemu zginąłeś?
Albo? No co? Już by zanim ja się odwrócił.
Ej, jeśli teraz coś zrobię i to mi wyjdzie... Nie, nie wyjdzie mi. Ale będę próbował, aż do skutku. Za późno. Ale to miało szansę wyjścia. Ale za późno wyszedł.
E. A, czyli nie wyszło.
Tak.
Ja nie lubię Dustborna, nie?
Ale było blisko.
Same czołki. Same czołki. Dobra, idę umrzeć znowu. Dobra. To jest wkurzające, że jak idziesz przez jakiś korytarz, to jeżeli ktoś inny przez niego idzie, to już jesteś martwy. Bo na pewno się na ciebie zablokuje.
Ej, właśnie przez przypadek e, moje dwa kryty z odwetu e, spudłowałem.
A kryty się często pudłuje, nie wiedzieć czemu. Ja muszę tam doskoczyć, bo tak. Bo mi się nie udało. Właśnie po to muszę tam... Bym zniknął nagle, backstaba wyrwał. A tu jest gdzieś wrogi spy.
Ktoś Polak coś mówił, ale... Zrozumiałeś, co powiedział?
No gdzieś tu jakiś spy jest.
Że co?
A my jesteśmy nie... Jest tu spy, musi... a my jesteśmy nienormalni i spajczekujemy. O, tu jest ten spy. Cześć, cześć spaju. O, już zginął. To spoko.
Był przebrany za demomana?
Ty jesteś spajem? Nie, nie jesteś spajem, to dobrze.
Ej, jestem spajem.
Jesteś?
Nie.
A, to mogłem cię zabić.
E, znaczy i tak możesz mnie zabić.
Dobra, to chodź tu. O, cześć.
Jestem. Zagram ci na gitarze przed moją śmiercią.
Dobra. Ty możesz sobie grać na gitarce.
E, ja tu zbuduję dispensera, w ogóle nie korzystałem z niczego innego niż z działka na razie.
Ty jesteś zły inżynier, bo powinieneś pomagać.
No wiem, ale tylko sobie pomagam. A jeśli ktoś chce, to mamy tutaj dispenser.
No nawet
Uh, there's no hacker. You know, on the beginning, when you respawn, you see every player on your team.
też tak sądzę. Jest...
Ej, właśnie przed chwilą...
Shut the fuck up, no, no one is cheating.
Właśnie przed chwilą pojawiły się sticky bomby koło mojej twarzy.
Nikt tu nie...
Nie było ich i, na, i nagle się pojawiły.
O kurde, to jakieś oszustwo. What the fuck? On był odwrócony plecami, jako demoman i mnie zabił. Ach, T F dwa.
Ej, właśnie zrobię pranka Blue. E, postawię im działko. E, z- zaraz obok ten wyjście. No nie, wykryli mnie! Ej, czemu nie zostałem punktów odwetu, chociaż mi zniszczyli działko? Co jest?
A może działko nie miało killi?
A, no tak, to możliwe.
Taka ciekawostka, musi zdobyć jakieś kile najpierw.
No tak, tak, zapomniałem o tym, ale rzeczywiście tak jest.
Kto by pomyślał o tym, nie? To jakieś dziwne. Działko musiałby mieć kile? Nie no, bez sensu.
E, tu w ogóle działko może zabijać?
No nie.
No właśnie. Tak mi się wydawało, że działko nie może...
You serious?
Szybko.
W ogóle nauczyłem się wycinać green screena, więc będę, będzie trochę więcej efektów specjalnych podczas moich filmów.
Ua.
Ło, cześć!
Ej, ja nie jestem spajem, halo. Znaczy jestem, ale to wrogi spaj, który miał Deadringera i gdzieś tutaj jest.
Ej, u nas gościu szeryf e, ma serię zabójstw dziesięć. Szanuję takich e, żołnierzy.
Mhm. Two, one. Aha, nie, musi się jeszcze skończyć ten. Ich przejęcie, no tak. Dobra, idę zabić tam. O. O, zabiłem Brawl Star dziewięć.
E, to, to było, to było, to było dobre.
Tak. Wszystko tylko nie Dust Bowl.
E, nie wiem, czy już nie kończymy. Myślę, że...
Okej.
Dobra, więc czekaj, więc chodź do...
Dajcie łapkę w dół i papa.
Nie, czekaj, jeszcze nie ma, jeszcze nie ma. To mm, ja jestem w menu, wiesz, tak. E, więc e, ten... Ogólnie możecie coś zostawić, albo komentarz, albo łapkę w górę. Możecie też zostawić łapkę w dół. E, możecie wejść do miłego pana Dżankrata, który występował w tym filmie. E, powiedz coś.
On, on mnie zmusił, on mnie więzi w piwnicy, ja nie chciałem.
Dobrze, już kończymy. Pa!
Nie, pomóżcie.
Jezu, po co żeś w ogóle jeszcze to mówił, kurde, bo zaraz ciebie w- nie będę wypuszczał nawet do toalety.
Ale ja muszę coś zjeść.